Czy możemy cofnąć swój wiek biologiczny? Co możemy zrobić? Zadbać o swoje przekonania, uwierzyć w swoją młodość, bo tak jak się czujesz w duchu, znajdzie to odzwierciedlenie w tym, jak wyglądasz i jaką energią promieniujesz. Młodości czy może starości. Aktywność fizyczna. Twój ruch wspiera procesy regeneracyjne. Zdrowe środowisko. Unikanie zanieczyszczeń wspomaga długowieczność. Wspierające środowisko społeczne. Przebywanie z ludźmi, którzy myślą pozytywnie, a także wśród młodych, i to nie tylko fizycznie. Post przerywany i odpowiednia dieta. Badania pokazują, że okresowe głodówki albo posty mogą aktywować procesy regeneracyjne. Kontakt z naturą i sen. Redukcja stresu poprzez odpowiednią ilość snu oraz ekspozycję na światło dzienne i bezpośredni kontakt z ziemią poprawia kondycję Twojego organizmu.